Na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Dzierżoniowie szukano piłkarskich talentów. Organizatorem projektu jest klub Lechia Dzierżoniów, Dolnośląski Związek Piłki Nożnej oraz Śląsk Wrocław.
Dziś w Dzierżoniowie kolejna edycja projektu Szukamy Piłkarskie Talenty. Projekt zorganizowany przez Dolnośląski Związek Piłki Nożnej wspólnie z klubami piłkarskimi Lechia Dzierżoniów i Śląsk Wrocław. Nagrodą dla najlepszych uczestników, a uczestnikami są przedszkolaki w wieku 6 lat i mniej, jest wyjazd wspólnie z rodzicami na mecz Śląska Wrocław na Stadionie Miejskim we Wrocławiu.
Dzisiaj przewidujemy tutaj rozgrzewkę z mistrzem. To będzie rozgrzewka z zawodnikami, naszymi wychowankami, którzy grają obecnie w Śląsku Wrocław. Ta rozgrzewka potrwa około 15-20 minut, będą są to zabawy, ćwiczenia ogólnorozwojowe. Potem przejdziemy do konkurencji, czyli tutaj będzie to prosty test, który jest oparty na teście Akademii Orlika, która była u nas w Polsce, w całym kraju przez 4 lata. 4 lata temu funkcjonowała. Ten test skwalifikuje nam tutaj, powiedzmy sobie, potencjał dziecka, ale tak naprawdę wynik nie jest tutaj ważny, ważny jest udział i chęć uczestnictwa w szkoleniu, w treningach, tak żeby dzieci mogły aktywnie spędzać wolny czas.
Na murawie pojawiło się 50 młodych piłkarzy, którym dopingowali rodzice. Po rejestracji i otrzymaniu koszulki treningowej zawodnicy Śląska Wrocław Kamil Juraszek i Wojtek Kocielski przeprowadzili prawdziwą rozgrzewkę sportową.
Problemowo, albo występują pewne problemy, jak to zwykle z pociechami.
Dajcie prawa ręka, prawa ręka, prawa. Ciężko chyba będzie ich ogarnąć, bo widzę, że dzieciaki bardzo energiczne i chyba ciężko będzie je ogarnąć, ale spróbujemy, może się uda.
Czekamy jeszcze moment na pozostałych.
Widzę, że tutaj dużo chłopaków przychodzi młodych z rodzicami. Widzę, że jest duże zainteresowanie. No i jest bardzo, bardzo fajna atmosfera i ogólnie jest dobrze.
Sprawność fizyczna to nie wszystko. Organizatorzy i piłkarze przeprowadzili z dziećmi również test wiedzy o klubach piłkarskich i zawodnikach.
Mali piłkarze, czy znacie jakichś polskich zawodników?
Tydzień w sobotę na ulicę Wrocławską.
Kuba Błaszczykowski. Piszczek.
Początek naszego drugiego spotkania o godzinie.
A kto jest najlepszym piłkarzem na świecie?
Leo Messi. Lewandowski. Ronaldo.
A uwaga, powiedzcie mi, czy znacie jakieś kluby piłkarskie z Polski?
Nie pamiętam, jak się nazywał. Nie pamiętam.
Jest taki klub w Warszawie. Czy wiecie, jaki jest klub w Warszawie?
Tak.
Jak?
Lesławnia.
Legia Warszawa, tak. A kto by chciał grać w Barcelonie?
Kolejne zajęcia odbędą się już w najbliższą sobotę 22 czerwca o godzinie 16. Organizatorzy zapraszają ponownie młodych piłkarzy, nawet tych, którzy nie brali udziału w pierwszym etapie zajęć. Tym razem odbędą się one na Stadionie Miejskim przy ulicy Wrocławskiej 47.